I'm calling the internet police.
Witam zaś w kolejnej prezentacji serwera, ale tym razem zero zmian, no może małe. Ale powiedzmy sobie szczerze, to wygląda teraz tak. Nasz oto respawn, powiedzmy, lub jak to powiedzmy spawn point wygląda teraz tak. Oczywiście standardowe hasło. Tutaj mamy, dobra, inaczej. Są dwa pampersy, główka, czyli przejście do netheru. To jest film taki informacyjny dla ludzi, którzy dopiero zaczną grać lub coś w tym stylu. Więc po kolei. Spawnujemy się w środku tej kopuły. Może tak damy. W środku tej kopuły. I teraz wyłączymy, żeby czatu nie było widać. Tu mamy pampersa, z którego wypada jedzenie, z drugiego też. To jest właśnie ta głowa zbudowana przez Lamkę z portalem do netheru. Każdy może sobie wejść, wydobyć tam co chce. Hasełko. Tutaj mamy diaksy. Mm. Tutaj nie wiem co jest, to jest chyba najnowszy wipeout, albo z tej strony. To coś, nie wiem, no ale mniejsza z tym. Ten domek, to jest wejście do escape'a, który jest pod ziemią. Przechodzimy, tutaj jest ostateczny pytania ostateczne powiedzmy, dzięki któremu dostaniemy się do pokoju z diaksami lub nie. I tam potem wychodzimy, jeżeli to przejdziemy. Tutaj chyba jest dopiero co zbudowane, więc ja tego nie wiem, to też nie wiem co to jest. Tutaj jest powiększony spawn, określony linią, gdzie chyba można się bić, a gdzie nie. <laughs> Tu widzę, wszyscy w diaksach, w diaksowej zbroi się ostro ciupią. No i oczywiście ładne takie jezioreczko <laughs> ktoś zrobił, ale dobra. I napis dzicz. Jakieś tam góry z dirtu. Wygląda to według mnie estetyczniej teraz. Milej, przytulniej. Pole do popisu mamy tutaj dookoła. Trzeba to tylko e, ładnie drzewkami i trawą zrobić, ale to się zrobi dzisiaj, więc ja tak od siebie zapraszam was wszystkich na serwer, na T S A, na forum. Jeżeli macie problemy, jakieś tam sugestie oraz hmm, crash oraz oczywiście kochany crash z internetu, dlatego wyrzuciłem z serwera. Dobra, tutaj sobie stanę i zakończymy ten oto materiał. Tu się ludzie biją. Już widzę, jeden też mnie chce atakować, też hardkorowy. Koniec strefy P V P, ta linia oznacza. No i to tyle. Trzymajcie się, cześć, zapraszam was wszystkich na serwer, serwer No Premium i Premium. Tak, też wam się kłaniam, tarcza. No i to tyle, no. Was wszystkich pozdrawiam, którzy stoicie przede mną, jak zwykle. No ale to tyle. Trzymajcie się, cześć.